Skierniewicki radny Bartłomiej Wójcik chce, żeby przyszli kandydaci na radnych, zanim wystartują w wyborach, najpierw zdawali egzaminy z wiedzy samorządowej. Propozycja wywołała burzę wśród kolegów ze Skierniewickiej Rady Miasta, ale eksperci uspokajają, na takie rozwiązanie nie pozwala polskie prawo. Aleksander Ziemiańczyk i Anna Łukasik.
To tylko luźna propozycja, zaznacza pomysłodawca sprawdzianów. Jego zdaniem mniej lub bardziej dobrowolny test przydałby się, bo żeby rządzić, trzeba wiedzieć jak.
Od kiedy tylko się zostaje radnym, każdy oczekuje jasnych, klarownych decyzji i przede wszystkim dobrych decyzji. I tutaj nie ma tego momentu na to, żeby się tak naprawdę uczyć.
Test miałby być przygotowany przez zewnętrzną komisję, najlepiej o odpowiednim prestiżu i dorobku naukowym. Pytanie, kto miałby w takiej komisji zasiadać? Pomysł młodego radnego nie przekonuje pozostałych samorządowców ze Skierniewic.
Mają obawy co do takiej formy. Notabene nie wiem czemu.
Się po prostu niektórzy boją kompromitacji.
Być może.
Jeżeli radny chce się rzeczywiście tak sprawdzić, że w formie egzaminu może zorganizować spotkanie w danym okręgu, stanąć naprzeciwko swoich wyborców i proszę zadawać pytania.
Właściwie egzaminatorem są wyborcy tutaj i to oni, poza tym, że obdarzają jakimś zaufaniem, no to też wybierają kandydata ze względu na jego określone zalety.
Mieszkańcom Skierniewic pomysł egzaminowania kandydatów na radnych podoba się.
Byłoby to dla takich osób dobre sprawdzenie, czy mają jeszcze jakieś braki, czy też są w ogóle przygotowani na rolę radnego. No i też nie dochodziłoby do sytuacji, że ktoś zostaje radnym, nie wiem, na ładne oczy, czy na to, że jest popularny.
Przyjdzie taki, nie wiem, szewc, czy tam jakiś krawiec i on się weźmie za budowanie dróg. Ani nie ma pojęcia, ani nie wie, jak to powinno wyglądać.
Pomysł radnego nie jest nowy. Już Platon pisał, że ideałem rządzących są władcy filozofowie, dbający o rozumne kierowanie państwem.
Platon, jak wiemy, nie był demokratą. Tak? Platon być może chciałby wprowadzać takie egzaminy, o jakich mówi pan radny ze Skierniewic. Natomiast no, oczywiście jest to zaprzeczenie jakiejkolwiek idei demokracji. Nie da się w demokracji wprowadzić cenzusu wykształcenia dla funkcji sprawowanych publicznie.
Lokalni radni rzeczywiście nie zawsze są douczeni.
Na spotkaniach z radnymi no czasem zdarzają się takie pytania, które wskazują, że ta wiedza nie jest zbyt głęboka.
Przyznaje dr Rafał Budzisz, ekspert prawa samorządu terytorialnego, współautor podręcznika dla samorządowców.
Należałoby właściwie od wyborców oczekiwać większego takiego rozsądku, większej tutaj wnikliwości przy ocenie kandydatów, no i większego udziału w W akcie wyborczym, żeby po prostu szli, ale nie tylko wrzucić kartkę, ale też wiedzieć, na kogo głosują i czy ten kandydat spełniać będzie ich oczekiwania.
Taki egzamin, zdaniem doktora Budzisza, byłby wstępną selekcją kandydatów, a to nie jest zgodne ani z polskim prawem, ani z ideą demokracji.